Nowość we wspaniałej serii butikowej już dostępna. Powieść, którą zainspirowało prawdziwe dzieło sztuki oraz wydarzenia z nim związane. Nieznajoma z portretu to powieść łącząca w sobie zarówno wątek obyczajowy, romansu oraz wątek kryminalny. Camille de Peretti wypełnia cienie historii sztuki światłem fikcji. Warto jednak wspomnieć, co jest faktem. W roku 1925 włoska galeria Ricciotti zakupiła płótno Gustava Klimta, portret damy, które powstało w 1917. W 1996 roku odkryto, że to jego przemalowany obraz z 1910 roku. Rok później portret został skradziony, a po niecałych 20 latach w tajemniczy sposób podrzucony do galerii. Żaden ekspert, kurator sztuki ani policyjny śledczy nie wie, kim była młoda kobieta przedstawiona na obrazie, ani jakie tajemnice spowijają burzliwą historię jej portretu. Akcja powieści łączy wiele miejsc, od ulic Wiednia w 1900 roku po Teksas w latach 80., od Manhattanu z czasów kryzysu po współczesne Włochy. Camille de Peretti mocą swojej wyobraźni odtwarza losy tej sportretowanej damy i jej potomków i z każdą kolejną retrospekcją ujawnia nowe, niepokojące fakty. Mistrzowski fresk rozpięty na przestrzeni blisko 100 lat, pełen rodzinnych sekretów, olśniewających sukcesów, udaremnionych romansów, zniknięć i głośnych tragedii. Pasjonująca i wyśmienicie napisana książka dla wszystkich, którzy kochają sztukę i lubią powieści historyczne z subtelnym wątkiem miłosnym. Autorka urodziła się w Paryżu w 1980 roku. Pracowała jako analityk finansowy w Singapurskim Banku Inwestycyjnym. Prowadziła w japońskiej telewizji program kulinarny Kuchnia Camille, gdzie zdradzała widzom tajniki francuskiej kuchni. Założyła też firmę eventową. Pasjonatka malarstwa i literatury od 2005 roku poświęciła się pisaniu. Do dziś jest autorką 9 powieści.